Ja jestem Riverek i witam was w kolejnym odcinku Survival Games. Tak, oczywiście jest już dwadzieścia sekund do rozpoczęcia mapki. Jak widzicie, jest aż szesnaście osób, siedemnaście, bardzo dużo osób naprawdę. Nie będzie łatwo tutaj przegrać, tym bardziej, że w sumie nie grałem na tej arence, więc będzie ciekawe, dosyć ciekawe. Mamy tutaj blisko do skrzyneczki, lecz obok mnie jest dużo ludzi, więc wszyscy mogą do niej iść. No więc, więc nie jest tak fajnie zbytnio, no ale... O! A ja tu już nie będę się użerał z tymi innymi skrzyneczkami, bo... No tam. Pierdziulić to. Oby było jakieś jedzonko, bo ja tutaj na sprincie biegnę, ale tylko na początku, bo żeby zgarnąć te główne skrzynki, a później jest tam. Albo nie, tutaj. Mi się wydaje, że na bardziej, gdzie jest otwarte, będzie więcej skrzynek, chociaż chociaż nic tu nie ma. O, tu na tej górce powinno coś być. Hehe. I mamy, kurde, mamy, mamy. Tak, i jest skrzyneczka. I, i, uuu, uuu. No, no, no. No. Dobra, mamy tutaj skrzyneczkę. Okej, okay. Bierzemy. Uuu, Here the Champions! O, ale bosko, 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 bosko. A może... What the fuck? Y, są moje żelazne spodenki, jeśli bym mógł spytać. Aha. Mm. O, fajnie, fajnie. No. Bez jaj. Co to jest? A tutaj to chyba ogarnęliśmy już? Nie, nie ogarnęliśmy. Dobra. What the fuck, o co chodzi? O co chodzi z tymi galotami? Mm. Dobra. Rozumiem. Chociaż tego w ogóle nie rozumiem, ale rozumiem. Ja pierdzielę. Zniknęły mi moje żelazne galotki. O, teraz powinienem mieć tak wszystkie te itemy, co miałem ostatnio na, w ostatnim odcinku. Naprawdę polecam odcinek, bo ten... W ogóle mieliśmy wtedy pierwszego killa. Pierwszego killa mieliśmy na tym odcinku. Więc pozytywnie, pozytywnie. Zmierzamy w dobrą stronę, myślę. Na razie mamy dosyć dobre itemki, lecz jakby, lecz jakby ta zbrojka i jeszcze te spodenki były żelazne, to po prostu by było bajerancko, nie? Byśmy mieli jeden z najlepszych itemów, w sumie byśmy mieli najlepsze itemy, bo tutaj raczej diaksowej zbroi albo czegoś w tym stylu nie ma. O, widzimy tutaj jakiś domek.
Z góry mówię, że nigdy nie grałem na tej arence. Grałem na podobnej, bo w sumie na każdej są takie te dżungle i w ogóle. Ale na tej jeszcze nie grałem. Nie wiem, co tu może być. Dziwne. To chyba pułapka jakaś jest, co to jest? Lewi się. Dziwne, trzeba jakoś wyjść teraz z tego, bo jak będzie... O kurde, nie wiem, że to jest pułapka. O nie. Super, to może być pułapka. Ups, no kurde, w dupczę berdę. No, pff. No to się zaklinowaliśmy, no zarąbiliście. O nie, jednak dobra. Opanowałem sytuację, nie, ja wszystko tutaj opanowuję, proszę państwa. Ja, ja nie mam opanować, nie, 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 w tym, nie w tym życiu. <clears throat> Mamy tutaj skrzyneczkę. Obrobili mi skrzynkę. Kolejna skrzyneczka. Toż to Rumuny jedne, tutaj ktoś będzie go chce zabić. Zabrać jego itemy z moich skrzyneczek. <laughs> Ole ludzi już podedało. Tyle ludzi było, ej, tu coś będzie. Coś z nami będzie, że coś będzie, wiedziałem. I to jest, o nie, jest zabrane. W sumie to, to, to nie, tam złote jest takie same, więc nie będę zbierał. Chyba jest takie same. Ale raczej tak, patrzyłem, jak grałem wczoraj sobie na single playerze, bo czas, nie śmiejcie się, czasem sobie lubię pograć na single playerze. I w sumie tak, takie same są. Są takie same, nie ma w nich żadnej różnicy, więc, więc po co będę zmieniał? O, zbanował za hit, hity. Pięć razy kill aura, o kurde. To ładnie koleś sobie pobawował. Ja teraz myślałem nad kill aurą, ale mówię, jak mam stracić tą wszystką kasę, co tu już mam zarobioną, to, to pierdzielę, już wolę trochę sobie ten... Trochę się pomęczyć. Jak widzicie, dostaliśmy ciasteczka. A i kurde, zapomniało mi się nagrać yy, te Skywarsy, bo mówiłem, że będzie ta seria i jeszcze Skywarsy. To będzie główna, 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 nie wiem jak powiedziałem, ale chyba główna powiedziałem. Główna seria ta będzie, ale tamta też miała być, tylko mi się o niej tak zapomina. Moglibyśmy w sumie, piszcie w komentarzach, czy zrobić, bo ja myślałem też nad serią z Party Games. Party Games też są spoczko i byśmy robili każdą na oddzielnym serwerze, chociaż bym musiał trochę dużo serwerów znaleźć. Dwa diaksowe miecze. Swag, swag. Swag, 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 swag.
Żywimy się ciasteczkami, ile sekund do deathmatchu. U, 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 nie piszę. Dobra, nie piszę nic ile do deathmatchu. E, a i... O kurde, to jakaś świątynia. Świątynia Hausaguda. Y, może nagram z odcinek y, z Maciejem ze Staszkiem. Niedługo będziecie mieli taki właśnie odcinek pewien. Otwórz. O, żelazny hełmik, którego mam, no ale tutaj lepiej nie wskakujmy. Yy, bardzo spoko koleś, mój ziomeczek, więc myślę, że przyjemnie będzie się wam oglądało, a mi przyjemnie będzie się z nim grało, więc bardzo fajnie się to wszystko złoży, więc myślę, że będzie bardzo fajnie. Bo chciałbym robić tak z każdymi moimi kolegami, których mam tutaj, no ale niestety dużo ich po prostu nie chce nagrywać albo nie ma kanału. No Maciej też nie ma kanału, no ale no to mam wysrane, bo chcę nagrywać. O ty gnoju! O ty gnoju! O ty gnoju! Zabił mnie! Kurde! Zabił mnie! Zaszedł mnie od tyłu. Kondzie siedem pięć dwa podszywają się pod kondzie. Hmm, kurde, nie wiem, czy robić jeszcze jedną arenkę. Dupę, nie wiem, nie wiem. Naprawdę nie wiem. Zawsze mam taki ten, czy robić dru drugą arenkę, ale w sumie z drugiej strony to się później tak długo robi. Ale w zamian zrobimy trzy arenki Skywars. I wam się odegram na tym, że nie nagrywałem teraz Skywars. Tak, dokładnie. O kurde, co ja zrobiłem za combo. Więc... Kurde, ej, nie chcę mi zrobić, ale gunwo. Flash, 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 flash. O więc widzimy się na arence Skywars, moje ziomeczki, a więc ja już włączam naszego kochanego serwera Jasioka M C Koka, Jasioka Prem... Kurde, dupę. A więc ja włączam y, Jasioka i widzimy się po krótkim cięciu. Siemaneczko, po krótkim cięciu, jak widzicie, tu się ktoś napierdziela jak głupi, a mi się włączył jakieś gówno i wolno mi się myszka w kibel obraca. Nie wiem, co to jest. Widzicie to? Nie wiem, jak mi się będzie grało z tym, ale chyba do dupy. Chodź na tego, dobra? Myśleliśmy, o god damn it. Do dupy będzie się grało. Muszę to jakoś zmienić sterowanie. Szybko, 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 a ustawienia graficzne. Mm, dupa. No i będziemy musieli grać taki, o kurde, dupa. Bez ja, ja muszę takim czymś grać. No to, to tak się porusza jak glajda taka.
Nie mam dobrej itemy akurat, ale musiało mi się coś zrąbać. Jak zawsze. Subcio. Tyle strzał, nie ma łuku. Hi, hi, hi. Ech, nacelujemy tą głupią myszką. O, nie zleciał. No kurde, co zrobić? Ja zrobię krótkie cięcie i spróbuję naprawić te wszystkie lagi, bo ta grać się nie da. Koleś tam wyrzuca miecze w tle, nie wiem co on odpierdziela, więc ja robię krótkie cięcie i naprawiam te lagi. Cześć! Siemaneczko, ziomeczki, na yy, myślę, że już przedostatniej ręce, albo jeszcze zrobimy, no myślę, że dwie zrobimy jeszcze, tak jak mówiłem. Naprawiłem już ten błąd, już mi się tak nie jest. Widzicie, tutaj wszystko mogę robić, pięknie, pan Boże, kurde, wszystko, dobra, wszystko działa pięknie. Nie tak wtedy. Mm, co tu jeszcze wam powiedzieć? No kurde, nic wam nie mogę powiedzieć, no co tu powiedzieć, no kurde. Jutro wrzucę wam odcinek z Maciejem, z Staszkiem. Będziemy grali właśnie w Survival Gamesy i na końcu właśnie w Skywarsy. Ale nagramy go dzisiaj, a jutro go wrzucimy. Tak właśnie. Będzie chyba najlepiej, bo jutro już nie będę musiał się rąbać z tym, bo jutro jest niedziela, ja w niedzielę tutaj mam pełny high life i nie chcę mi się robić. Więc niedzielę. Ja sobie wyleję wodę na wszelki wypadek. Co my tu jeszcze mamy? Dobra. Robimy. No, ale orałem kiedyś. Nie ten przycisk! Kury! Kajłem jeden głupi. Kurde, nie wyszło, nie. Ja, kurde, dupy. Pierwszy dednęłem. Dobra. Idziemy sobie na mapki, idziemy sobie na mapki, idziemy sobie na mapki. Wybieramy sobie tą. A nie, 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 nie udało się. Ja zrobię zaraz krótkie cięcie. No ej, <laughs> zbagowana ta. Znowu się zbagowała. O Boże, nie. Wspomnienia. Kurde, ta nie jest zbagowana. Dobra. Yy, to jest bardzo spoko mapka. Yy, ja teraz robię krótkie cięcie i widzimy się w jakiejś dziesiąt. Dobra, siemaneczko, po krótkim cięciu już zaraz się zaczynam. Mam z tym kolesiem tutaj swój. Nie wiem, jak on ma yy, subwares, jeśli mnie oglądasz, bardzo cię pozdrawiam serdecznie.
Ja tu sobie opróżniam skrzyneczkę. Dobra, pięknie, tutaj wszystko tak, super. Okej. Tak, i pięknie, pięknie. Ale nie mamy takich złych itemów. Przecież kurde, nie mamy miecza. Ale będziemy szli na te mapki. A w sumie kurde, na tamtej coś jest. Ale tak, nie mamy dobrych itemów, więc w sumie z jednej strony możemy zaryzykować. Więc, więc sobie tam pójdziemy. Najpierw muszę sobie wywiercić dziurę tu. O, pięknie. Okej. Gładko. Dobra. Coś jest na środku. What the fuck? Dwóch na środku stoi jeszcze mają. Oby się pozabijali. Oby się pozabijali, bo jak nie będą się zabijać, to ja... To ja się zawiodę. A... O ty! Ty, król złoty. Może nie buduj się do mnie szoj. Bo muszę mu odpisać. O, ale ma dobre itemy, o. Sek. Okej. Cip. Dobra. No, ty kurde zjebki głupie. Jest, mój ziomek nie spadł. Kurde, pisze do mnie, nie mogę jak do niego odpisać. Nie wiem, czy się do niego kurde budować, bo może mnie zdradzić. Kurde, co tam? Ej, ale ja tak cicho teraz siedziałem, takie pełne skupienie było. Masakra. Dobra, teraz już sobie gadamy. A, i w ogóle już w ten poniedziałek będę miał mi... Gościu chce mnie hakować. sto procent. No, wiedziałem. Soj przecież, nie? Nawet nie mam czym mi pokazać.
A, spoko, koleś. Masz z nami prawdziwego soja. A nie ma kurde. Masz jaką... Fuck. Zalał nas koleś. To nieciekawy, nieciekawy. A! Lawa. Nie, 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 nie. Dobra. A kurde, lawa mnie zalała. Kurde, w dupę. Zobaczymy, jak tam u, na, u naszego Subfajsa. Tutaj jak widzicie, bije się z nim, bije się z nim, walczy, walczy. Tutaj jest lepszy koleś, a w ogóle nie wiem na środku, ale kurde, no spoko koleś. Ale szkoda. Dobra. No kurde, no szkoda, szkoda trochę. Hmm. Tutaj jak widzicie, on tu tutaj coś buduje. Poglądam sobie tą arenkę. Nie wiem jak wy, ale ja sobie chcę ją pooglądać, bo, bo jest fajna. On teraz nie ma się w czym podciągnąć, więc tutaj suwa jest może na niego spokojnie naskoczyć. What the fuck? Co on zrobił? Teraz go lawa zaleje i po nim. A nie, zrobił sobie bunkier. No ale z drugiej strony, o kurde, to mnie to oddala mocno. Tutaj trzeba na niego spojrzeć jakoś. Go podejdę przez lawę, się prześliznę. Co on tu tu odpierdziela, mi powiedz. Kurde, odpierdziela mnie na kilometr. O, tutaj jest. Strzela! Uważaj! Pan myśli, że to ja do niego. Kurde, no. Co on kombinuje? A ten gdzie tu jest Survive, czy jak on tam miał? Survive, czy jakoś tak on ma? No, Survive jakoś. Tam nie wiem. Dziwny trochę nick, ale pozdrawiam, pozdrawiam. Serdecznie pozdrawiam. Ej, idź koleś na tą arenkę. Idź na inną wyspę. Dobra, ja wychodzę. Dobra. Dobra. No, yy, a, w sumie kończymy, no, kończymy już, bo kurde, odcinek trwa już prawie dwadzieścia minut, o kurde. Ile on trwa? Nie wiem, kurde, bo nie patrzyłem, kiedy go zacznę nagrywać, więc ja już szybko kończę, migu, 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 szybko, a więc już w poniedziałek będę miał mikrofonik, więc bardzo fajny, myślę, że będzie bardzo fajnie, będzie miał, będę miał na pewno super głos. No, e, a więc Ja tą arenką, tym odcinkiem w ogóle, jak tak dziwnie trochę brzmi, kończę dzisiejszy odcinek, więc widzimy się w następnym odcinku. Ja oczywiście jak zawsze za zapraszam do subskrybowania tego, myślę, że zarąbistego kanału. No może nie jest jakiś super, super, ale myślę, że się bardzo rozwinie i będzie dosyć fajny. Więc jeśli pomożecie mi tą, tym subkiem łap i komentarzem, łapka niewymagana. Wymagany jest jakby tylko komentarz, ale jak nie macie konta albo coś, albo na przykład macie kanał i nie chcecie sobie go zaśmieciać, to ja to rozumiem. Yy, nie piszcie, no ale wystarczy zostawić, jak nie macie niczego takiego, to zostawcie subka i komentarz, ja naprawdę się yy, ucieszę, was to nic nie kosztuje, ja za to nic nie dostanę, więc naprawdę bym się bardzo ucieszył, więc ja oczywiście kończę tą arenką i do następnego, siema. Kurde, nie ten guzik nacisnąłem, <laughs> sorry, to teraz siema, nara.